Ale gorąco. Siemanko, witajcie w majóweczkę. W dzisiejszym odcinku przygotowałem Wam trochę wiedzy o aparaturze i systemach sterowania, także częstujcie się wiedzą. Lecimy z tematem. Na start omówimy systemy, czy inaczej protokoły przesyłania sygnału do sterowania naszym dronem. Mamy FlySky i FrSky. To są dwa starsze protokoły, których czas już powoli przemija. Raczej się w nie już nie wchodzi, jeśli dopiero zaczynasz zabawę z dronami. Ci, co ich używali, przechodzą na któryś z kolejnych trzech, a mianowicie system DJI, który działa razem z goglami jako taki komplet, i dwa najnowsze systemy Long Range, moim zdaniem najlepsze, czyli TBS Crossfire, CRSF i Express LRS, czyli ELRS. Oba systemy działają na odległość wielu kilometrów, zależnie od terenu, w którym latamy, przeszkód, zakłóceń, konfiguracji, pogody i wysokości. Możemy uzyskać zasięg nawet do 40 km, więc super. Crossfire jest systemem w pełni komercyjnym, więc jest trochę droższy. Działa w paśmie częstotliwości 868 MHz i odświeżaniu 150 Hz. Natomiast dzisiaj skupię się na systemie ELRS. Jest to system open source'owy, rozbudowywany i ulepszany przez społeczność internetową, dzięki czemu produkowany do niego hardware jest znacznie tańszy. Do tej pory działał tylko w częstotliwości 2,4 GHz, natomiast pod koniec 2023 roku pojawiła się wersja, która działa również na częstotliwości 868 MHz. Odświeżenie możemy w nim ustawić od 50 do 1000 Hz. Jakie są plusy i minusy każdej z częstotliwości? 2,4 GHz daje dużą przepustowość danych i powiedzmy dobry zasięg i średnią penetrację sygnału w budynkach. Idealnie nadaje się, jeśli chcemy latać ostro, ciasno i dokładnie. Natomiast 868 MHz, jak już można się domyślić, ma mniejszą przepustowość, za to większy sygnał i znacznie lepiej penetruje przeszkody. Jeśli chodzi o odświeżanie, to jest podobnie jak z częstotliwością. Im wyższe odświeżanie, tym więcej danych i dokładniejsza kontrola, ale spada nam zasięg. I odwrotnie, niższe odświeżanie, mniej dokładne sterowanie, ale większy zasięg. Złotym środkiem jest odświeżanie 250 Hz. Kolejnym elementem konfiguracji, który możemy sobie ustawić, jest moc sygnału nadawania. I tak jak w goglach przepisy pozwalają na zawrotne 25 mW,
You serious?
tak w nadajnikach możemy ustawić od 25 mW do 1 W, ale o tym będę mówił w dalszej części. Ostatnim elementem konfiguracji jest ustawienie zarówno w nadajniku, jak i odbiorniku passphrase, czyli nic innego jak hasła, które musi się zgadzać w momencie połączenia nadajnika z odbiornikiem. Wszystkie te ustawienia możemy zrobić poprzez Betaflight lub łącząc się z nadajnikiem lub odbiornikiem przez sieć Wi-Fi 2,4 GHz, jaką takie urządzenie tworzy właśnie na potrzeby konfiguracji, ewentualnie wgrania nowego softu. Także jak widzicie, system ELRS ma dla każdego coś miłego.
Ten joystick, pad czy radio, jak do tej pory byście na to mówili, nazywamy aparaturą. Aparaturę do sterowania produkuje wiele firm. W kolejności zaczynając od jakościowo najlepszych mamy Radiomaster, Taranis, TBS, DJI, Jumper czy Beta FPV. Jeśli chodzi o kształt i budowę, to mamy przede wszystkim dwa typy. Pierwszy to taki przypominający pada od PlayStation. I drugi to taka duża aparatura, która zazwyczaj ma więcej funkcji i więcej przełączników, bardzo często też już ekran dotykowy. Wybór, jaką aparaturą chcemy latać, zależy od naszych upodobań, potrzeb i przyzwyczajeń. Ja jestem bardzo przyzwyczajony do pada od PlayStation i dobrze mi się lata taką aparaturą, którą można porządnie trzymać w rękach i sterować samymi kciukami, jak ta Radiomaster Zorro czy inne podobne. Ktoś inny natomiast będzie wolał taką dużą jak na przykład Radiomaster TX12, 14 czy 16, czy jeszcze coś podobnego. Dronem sterujemy używając tzw. Gimbali, czyli drążków. Mamy dwa, no powiedzmy trzy sposoby trzymania drążków. Pierwszy to tak zwany tumbler, czyli tłumacząc na polski kciukowiec. Używamy tylko kciuków, tak jak ja. Kolejnym sposobem jest pincher, czyli szczypacz. Używamy kciuka i palca wskazującego, tak jakbyśmy chcieli szczypać drążek. I jeszcze mamy taki miks jednego i drugiego. Kciuk kładziemy na górze, tak jak w tumblerze, natomiast palec wskazujący kładziemy poniżej szczytu drążka i tylko wspomagamy sobie ruch kciuka.
We don't do that here.
Standardowo konfiguracja jest taka, że lewy drążek steruje trotlem, czyli przepustnicą, zwiększając lub zmniejszając obroty silników. Na tym ruchu nie ma sprężyny centrującej i to ją różni od typowego pada od konsoli, do czego trzeba się przyzwyczaić. Natomiast ruch lewo i prawo to tak zwany yaw, czyli obrót dronem. Prawy drążek ma obie sprężyny centrujące i ruch przód-tył to tak zwany pitch, czyli pochył przodu drona w dół lub w górę. Natomiast ruch lewo-prawo to tak zwany roll, czyli przechył w lewo lub w prawo. Może się wydawać, że sterowanie dronem jest bardzo proste, ale nic bardziej mylnego.
Idź się wyspowiadaj z tego pomysłu.
Wykonanie prostego skrętu do przodu to zsynchronizowany ruch obu drążków w danym kierunku. Trzeba nabrać doświadczenia i wyczuć, na ile należy wychylić drążki, żeby dron zrobił dokładnie to, co chcemy. Na przykład lecąc tylko do przodu, nie możemy dać jedynie przechyłu do przodu, bo dron będzie leciał w dół. Musimy dać mu więcej trotla, czyli gazu. Jak dasz go za dużo, to poleci za szybko i za wysoko. Jak chcesz skręcić w lewo lecąc do przodu, to nie możesz się tylko przechylić do przodu i zrobić roll w lewo lub yaw w lewo. Jeśli zrobisz tylko yaw, to obrócisz drona i polecisz driftem dalej w kierunku pierwotnym. Natomiast jeśli użyjesz tylko roll, to obrócisz drona na bok, skręci minimalnie w lewo i w związku z tym, że wektor ciągu jest pod kątem, to zacznie nam spadać. Dlatego zawsze zaczynamy od symulatora, ale to już będzie w kolejnym odcinku.
Jak widzicie, na aparaturze mamy też przełączniki, których funkcję ustawiamy sobie w menu aparatury i w ustawieniach Betaflighta. Ja mam tutaj ustawione przykładowo Arm Disarm, czyli uzbrojenie i wyłączenie silników. Tu mam ustawiony brzęczyk, czyli lokalizator dźwiękowy drona. Na tym mam ustawiony Return to Home, czyli włączenie systemu automatycznego powrotu drona do miejsca startu. Tutaj jest tak zwany Turtle Mode, czyli obrócenie drona, jeśli spadł nam na plecy. Wtedy system wyłącza dwa silniki, a pozostałe dwa silniki kręcą się w przeciwną stronę, powodując obrócenie drona do właściwej pozycji. Z tym trzeba uważać, żeby nie spalić silników. Jeśli silniki są zablokowane, czego nie będziemy widzieć w przewróconym dronie 200 metrów od nas i wymusimy ich obrót, no to mogą się spalić, a w ostateczności spalicie ESC. Dowiecie się o tym, jak zobaczycie dym w kamerze. Ostatni przełącznik zmienia tryb latania drona z Angle Mode na Acro Mode. Bardzo często na aparaturze mamy ekran. Tak, nie każda aparatura ma ekran. Czasem jest dotykowy, zazwyczaj jest obsługiwany przez rolki, jak w Zorro. Tu sobie możemy skonfigurować to wszystko, o czym już mówiłem. Jest też miejsce na kartę SD do wgrania softu, jeśli coś się schrzani w oprogramowaniu i musimy to naprawić. Aparaturę dobrze jest mieć zawieszoną na smyczy na szyi, bo stanie w miejscu ze zgiętymi rękami z ciężarem nawet tylko 200 czy 500 gram, ale przez 40 minut non-stop może stać się nieprzyjemne i na pewno ucierpi na tym dokładność sterowania naszym dronem, a to ma być dla Was zabawa i przyjemność. I kończąc już o aparaturze, mamy jeszcze zasilanie. W takim Zorro mamy dwie małe baterie 18350, które można sobie ładować, podłączając całą aparaturę do USB. Można je też wyjąć i ładować w ładowarce. Można też podłączyć sobie zewnętrzną baterię, chyba 2 albo 3S, lub powerbanka na USB-C. Przejdźmy do nadajnika sygnału, czyli transmitera TX. Zależnie od modelu aparatury możemy ją kupić zazwyczaj w kilku wersjach. Tylko z nadajnikiem wbudowanym na konkretny system protokół, np. z Express LRS 2,4 GHz lub 868 MHz, lub z Crossfire, lub w ogóle taki 4 in 1, w którym jest FlySky, FrSky i jeszcze kilka innych mało istotnych protokołów, których się już raczej nie używa. W takim nadajniku moc jest ograniczona. Zazwyczaj mamy od 25 do 250 mW ze względu na temperaturę, jaką wydziela nadajnik i potrzebne chłodzenie samego modułu. A zazwyczaj producenci nie montują dodatkowych wentylatorków w środku. Do tego mamy antenę zamontowaną na stałe lub do przykręcenia do złącza. Możemy też kupić aparaturę bez żadnego nadajnika. Wtedy do takiego golasa musimy dokupić nadajnik zewnętrzny z dowolnym protokołem, jaki chcemy. Podłączamy go do aparatury od dołu i tu mamy kilka rozmiarów, powiedzmy gniazd rozszerzeń, mikro, nano i taki pełnowymiarowy full size. W takim module zewnętrznym moc nadajnika nie jest już ograniczona przez temperaturę, bo ma swoje własne chłodzenie. Do tej pory najmocniejsze nadajniki miały i tak już sporą moc, bo 1 W. Natomiast niedawno widziałem jakiegoś bydlaka na 2 W.
I to już chyba parówki i jajka można na nim smażyć, także uważajcie na swój nabiał.
I don't like where this is going.
Tu antena jest zamontowana na nadajniku, nie na aparaturze. Możemy mieć też miks, czyli mamy moduł wbudowany, jak w moim Zorro, jest elrs na 2,4 GHz i gniazdo rozszerzeń na moduł zewnętrzny. Antenę mamy zamontowaną na aparaturze i ewentualnie na nadajniku, jeśli go zamontujemy. Jeśli mamy taką konfigurację, że mamy i jedno, i drugie zamontowane, to w ustawieniach aparatury musimy ustawić, którego modułu obecnie używamy, wewnętrznego czy zewnętrznego. Jak już mamy omówioną aparaturę i nadajnik, to teraz czas na odbiornik, czyli receiver RX. Tu za wiele nie możemy pocudować, opcji nie jest za dużo, odbiornik jak odbiornik. Jest na dronie podłączony do flight controllera i konfiguruje się go poprzez Betaflight. Odbiornik może być w dwóch wersjach, na przykład z anteną zintegrowaną, tak zwaną towerową lub płaską. Mamy taką malutką antenę ceramiczną i mamy też wersję z zewnętrzną, większą anteną. Jak się domyślacie, większy zasięg ma moduł z anteną zewnętrzną, w związku z czym rodzi się pytanie, po co komu taki mały moduł z anteną zintegrowaną? Bo czasem dron jest tak mały, że nie ma miejsca na dużą płytkę i zewnętrzną antenę i trzeba się zadowolić małym zasięgiem. Chyba już dość dobitnie wyczerpałem temat sterowania i zaczyna się ściemniać, także kończę z przynudzaniem. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka, jesteśmy już prawie na finiszu tej serii. Przed nami już tylko lekcja o symulatorach, także będą gry i zabawy. I zaczynamy kolejną serię. W końcu będziemy składać swojego drona. Trzymajcie się i bezpiecznych lotów. Hej!
No jedź tym rumplem, no. Jeszcze będzie trzaskał drzwiami.